Ten film jest ironicznie przyjemny i opowiada o... jak, to, jak ta bajka się nazywała? To, to nie były rybki sferajne, nie? Nazywało. Odcinek sponsorowany przez RubyGong. W sensie jak chcecie, to jest merch na stronie rybigang.pl i z kodem rybigang The Best tak. Razem jest 5% taniej. na Iż... bajkę. Typy. Ludzie, którzy. Bywało. 5% taniej. Jeśli chodzi o rybki z Ferajny to rybki ludzie, którzy oglądali ten film, dzielą się. Lubię. Zajebista bajka. Na dwa typy. Ludzie, którzy oglądali ten film za dzieciaka i zapamiętali go dobrze, oraz ludzie, którzy obejrzeli go po tym, jak ich mózg zdążył się już trochę rozwinąć i uważają go za najgorszy film od Dreamworks. Ja... Serio? Ja lubiłem. My oglądałem, chyba ostatnio, jak byłem starszy, już to było spoko Totalnie nie rozumiem, z czego wynika taka opinia o tym filmie, i nie wiem, czy to dlatego, że mój mózg jest rozwinięty na poziomie ośmiolatka, czy dlatego, że za dzieciaka oglądałem ten film w polskim tłumaczeniu które zostało wykonany przez tego samego pana, który jest odpowiedzialny też za szreka czy czerwonego kapturka. Więc hmm. jeśli jeszcze nie ogarnęliście, to dziś omówimy sobie film Rybki Sferajny. Czyli film od DreamWorks z 2004 roku. A wiecie co jeszcze to samo studio wypuściło w tym samym roku? Shrek 2. I może oh. zastanawiacie się, jak to się stało, że jedno studio w tym samym roku wypuszcza swój najgorzej oceniany film i jednocześnie prawdopodobnie swój najlepszy film. Odpowiedź jest prosta. Po to DreamWorks. Oni tak bardzo <laughs> lubią robić takie rzeczy, że po 20 latach powtórzyli ten zabieg, wypuszczając w ciągu jednego roku Mega Mocnego 2 i Dzikiego Robota. Ale o ile w <laughs> przypadku Mega Mocnego 2 to, że jest słaby, ma jakiś tam sens, bo przecież został potraktowany macoszemu, bo nie został wypuszczony nawet do kin, tylko na platformę streamingową, to w przypadku Rybek z Ferajny, to, że jest to tak słabo oceniany film, na papierze nie ma sensu, bo film miał budżet 75 milionów dolarów i boksowicz na 374, kur... co jest całkiem sporą liczbą, szczególnie jak na to, że film powstał 20 lat temu. Co więcej, film nie był finansową topą bo zarobił prawie 375 milionów dolarów. Dodatkowo miał naprawdę dobrą obsadę, jeśli chodzi o aktorów. Na przykład grali tam Will Smith, Angelina Jolie no i Jack Black. Co więcej, dialog w tym filmie są bardzo naturalne, bo prawie wszystkie interakcje aktorów były nagrywane w tym samym pomieszczeniu. Ale nie tylko wśród aktorów pojawiają się znane nazwiska, bo jednym z reżyserów tego filmu był Vicky Jensen, który też pracował przy Shreku. A jednym ze scenarzystów był Michael J. Wilson, który pracował przy Epoce Lodowcowej. Dodatkowo przy Storyboardach pracowało aż 28 osób, gdzie przy podobnych filmach zazwyczaj pracuje tylko około 10. O chód, chodzi, dlaczego tak jest oceniany jako ten film. Zajebisty. ja lubiłem w hud. I żeby było jeszcze dziwniej, mimo tych ...negatywnych opinii, film został nominowany do Oscara. Wraz z takimi filmami animowanymi ...jak i Nie ma mocni i Shrek 2. Co nawet dla mnie, jako osoby, której ten film się podoba, jest dziwne, bo nie wspominam go aż tak dobrze. Ale może po prostu ktoś usłyszał, że ten film ma Oscara i to dlatego dopisał go do listy. Przejdźcie, Bo główna postać nazywa się Oscar. Ale słabe oceny mogą wynikać z tego, że gdy wyszedł, dużo ludzi zwróciło uwagę, że utrwala on rasistowskie stereotypy. Na przykład przedstawia Włochów jako gangsterów, którzy zabijają innych... Okay. Z osobistych pobudek Z kolei chrześcijańskie organizacje zarzucały filmowi Że przez postać Leniego, który jest bardziej uczuciowym wegetarianinem W środowisku mięsożernych alfa gangsterów Jest alegorią do bycia gejem I tym samym cały film został zaprojektowany By zrobić dzieciom pranie mózgu I wmówić im, że bycie gejem jest okej okay. A niektórzy hejterzy tego filmu śmieją się z niego Że to taka wersja domowa, gdzie jest Nemo Bo oryginał wyszedł zaledwie rok wcześniej Ale ówczesny szef Dreamworks, czyli Jeffrey Katzenberg Dementował te zarzuty mówiąc, że podobieństwo to zupełny przypadek bo film początkowo miał być znacznie mroczniejszy i nazywać się Shark Slayer, lecz stwierdzili. Shark Slayer Z Rozsądniejszym ruchem jest pójście w stronę animacji bardziej family-friendly i nawet możemy zauważyć pewne pozostałości z tego początkowego konceptu. Na przykład w angielskiej wersji językowej Oscar po tym jak staje się celebrytą, to wszyscy mówią na niego właśnie Shark Slayer albo to, że w filmie pojawia się mafia albo ryba sprzedająca sushi, czyli de facto jedzenie z innych mieszkańców, nie wspominając już o tym, że mamy scenę śmierci w pierwszych minutach filmu. No ale a propos początku filmu, to film zaczyna się od tego, że ten żółtek z księżyca Dreamworks zarzuca wędkę na w której znajduje się Robak i w sumie po pierwszym spojrzeniu na to widzę, że animacja nie zastarzała się zbyt dobrze, i w mojej głowie na pewno wyglądało to lepiej. Do robaka podpływa rekin grany przez Jacka Blacka. I Steve! Uwalnia go, za co w nagrodę jego brat wypłaca mu lepę. Po czym odpływają, a jeden z nich nuci motyw ze szczęk. Wiecie, tego innego fajnego filmu o rybkach, który na pewno przeciętny odbiorca Rybek z widział. Ale dobra, bo film się jeszcze nie zaczął, a ja już się czepiam. Po czym widzimy rybie miasto, które wcale nie zostało naszprycowane produkt placementem oraz aleje gwiazd i... To to serio, to przecież wygląda jak foka z Norma z północy. Jakim cudem to jest od Dreamworks? Ech, czyli to kolejne wspomnienie z dzieciństwa, które sobie popsuje. Następnie widzimy zakorkowane skrzyżowanie i w sumie miałoby to sens, gdyby całkiem go tu nie brakowało, bo po pierwsze czemu niby ruch jest zablokowany, skoro dosłownie sekundę wcześniej widzimy, jak reporterka przypływa z góry, więc czemu inny ryb rację, w sumie, to prawda. To prawda, to prawda. Trochę, po, trochę, trochę nie ma sensu, ale. Wy nie mogą przepłynąć nad lub pod rybą, która blokuje ruch. A po drugie, dosłownie 3 sekundy później, widzimy jedną z ryb, która zmienia drogę z górnej na dolną. No ale znów się czepiam. Później poznajemy naszego protagonistę Oscara, pamiętam. który udaje, że ma super havirę, ale przychodzą dzieciaki i się z niego śmieją, więc pływa sobie do pracy. Oskar zbija piąteczki ze wszystkimi i rizuje jakieś Dramatę. tańczące żółwice. Po czym idzie pogadać z Angie, która do niego sympuje. Oskar mówi Angie, jaki to ma super pomysł na biznes, i że teraz bije się w Alpha Sigma Mindset Grindset, bo musi uciec z Matrixa, ale póki co to przyniósł jej śniadanko, więc ona mówi coś w stylu Idź ty głupi. Po czym przyskakujemy do Titanica, w którym widzimy rekina, który ma własne rybki i karmi je nakrętkami. Okazuje się, że chce on przekazać biznes swoim synom, czyli rekinom, które widzieliśmy na samym początku. I jeden z nich, jakby to powiedzieć, jest lekko inny. Pan nadymat się z tego śmieje, więc rekin wywala mu lepę. Wracamy do pracy... Ja pier... boskiego oskiego, który bohatersko ratuje rybę w słuchawkach, ale przez chwilę nieuwagi strzelają wielorybowi mydłem w oko, więc oski zamyka go w takie dynksy i szoruje mu oko tym czymś do szyb. I tak swoją drogą ten wieloryb trochę wygląda jakby był wyciągnięty z food fighta. Ja wiem, że on miał być obrzydliwy, ale bardziej wygląda jakby był słabo wyrenderowany. No ale nagle przepływałem z jarany meduzy, więc główny bohater zaczyna beatboxować. <laughs> Takim się to podoba, że zabierałem go do szefa, którym jak się okazuje jest pan Nadymacz. Oskar wisi mu kaszorę, więc daje mu 24 godziny na zwrot. Oski nie wie co robić, więc idzie się wypłakać do Angie i mamy jakąś losową retrospekcję. I ogólnie, design postaci w tym filmie jest, muszę przyznać, trochę creepy, szczególnie jeśli chodzi o Oskara. ale w tej retrospekcji jakim cudem wygląda jeszcze gorzej niż normalnie. Angie z racji, że simpuje do Oskiego, to oddaje mu swoją perłę, co by mógł spłacić dług szefunczowi. Ale tak swoją drogą, jak działa ten świat, że raz małże jest tylko pudełkiem na perłę, a raz żyjąc. Istotą, no ale czepiam się. Po czym przenosimy się do rekiniej restauracji, gdzie widzimy takie oto krewetki, i gdy to zobaczyłem, to muszę przyznać, że znowu skojarzyło mi się to z normą z północy, bo wyglądają jakoś dziwnie. I z przykrością stwierdzam, że wizualnie ten film jest jednak jednym z najgorszych od Dreamworks. Okazuje się, że ten inny syn jest wege, i zamiast zjeść krewetki, to wypuszcza je przez okno, więc ojciec mówi mu coś w stylu: Coś ciebie za chłop! Po czym przez. <laughs> Ej, ale szczerze. Animacja nie jest aż taka zła, tak, tak mi się wydaje. Może jest jedną z tych najgorszych, ale nie jest aż taka zła. Kakujemy do Oscara, który już ma oddać hajsy panu Nadymkowi, ale... Z ZUPEŁNIE PRZYŁADKIEM! Myślę, że dużo... dużo ten... ratował po prostu ten film, właśnie ten dalby, tak mi się wydaje. Słyszę, jak jakieś losowe ryby mówią, że dzisiejszy wyścig jest ustawiony i kto ma go wygrać. Jakaś rybia lampucera słyszy, że Oscar stawia duże hajsy, więc zaczyna się do niego zalecać, na co on dostaje wylewu. Mmm... Ale przypływa pan na dymka i żelowi Jamajczycy, więc Lola, bo tak nazywa się ta lampucera, odpływa. Po czym mamy tę scenę. I w tym filmie dużo rzeczy jest nie tak, ale muszę przyznać, że akurat ten żart był nawet zabawny. Zaczyna się wyścig i wygląda na to, że konik Oscara wygra, ale w ostatniej chwili postanawia wywali sobie Luja ogłuszacza i z racji, że Oski przegrał cały hajs, to Meduzu i jamajczycy wywożą go na jakiś wypizdów. Zje... Na te swoje, takie w sumie, teraz, jak na to patrzysz, to jest w ogóle takie tajne podejście, jakby te, do historii. Miała być taka, wiesz, animacja dla dzieci, a widać, że są po prostu takie rzeczy, takie bardziej mroczne, takie bardziej dla dorosłych. Typu, że mafia, wywożenie k... z kamien do nóg i na dno, i w ogóle zwrot hajsu, ustawione wyścigi, i ja wiem, tyle rzeczy. Pojawiają się tam również braciaki Rekiny i Leny, bo tak nazywa się ten inny Rekin, udaje, że zjada Oscara. Lecz gdy jego brat widzi, że nadal jest lamusem, to postanawia, że sam to zrobi. Ale szczęśliwie, totalnie z dupy pojawia się kotwica, która zabija Rekina. Oh no, kurwa, rzeczywiście. Więc Leny robi smutek i PG, bo jego brat umarł na śmierć i robi super logiczną rzecz, czyli odpływa z płaczem. Pojawiają się meduzy i z racji, że są... To myślą, że Oscar sam zabił Rekina. I nie tylko tych dwóch zjierusów mówię, że, ale oczywiście całe miasto. A rekiny robią stypę, na której wszyscy składają kon... A i potem ten, okej, i potem w chcą za go go. To że zabił syna. Dolencję szefowi i mamy tę scenę. Eeeh. Już abstrahując, mm. że jest to po prostu słaby humor toaletowy, to chyba gorszego momentu na ten żart nie mogli wybrać. W tym samym czasie Oscar zostaje rybim celebrytą i dosłownie po jednym dniu pojawia się na wszystkich billboardach. I ja wiem, że ludzie stają się sławni przez coraz głupsze rzeczy. <laughs> haktua, tua. No ale bez przesady, <laughs> że jest na każdym billboardzie i ma największą wille w mieście po jednym dniu. No ale znów się czepiam. Oscar robi domówkę i po. Nie no, kur jak, ryba, jak ryba zabija rekina. Który, każdy ryby się boją rekinów, no to ja myślę, że jednak zasłużone, zasłużone. Pojawia się ta simpiara, więc gadają sobie na balkonie. Ale przychodzi pani lampucera i Oski zaczyna myśleć, kuu. ta simpiara jest smutna, że lampucera im przerywa, ale nic nie może na to poradzić. Ale hmm. tę dziką wiksę przerywa informacja o tym, że w mieście grasuje rekin. Więc Oskar jak na prawdziwego bohatera przystało, idzie mu spuścić bęski. Ale okazuje się, że tym rekinem jest Leny, więc mamy trochę nic nie wnoszącego dialogu, po czym Oskar ucieka. A Leny podsłuchuje jego rozmowę z dzieciakami i dowiaduje się, że to on jest tym Shark Slayerem, którego wszystkie rekiny się boją. I z racji, że Leny nie chce wracać na chatę, to szantażuje Oscara, że jak nie znajdzie mu kwadratu, to powie wszystkim, że z niego taki Shark Slayer jak z koziej dupy trąba. Hmm, oczywiście hmm. okazuje się, że Oskar ma jakiś losowy garaż, w którym z przypadkiem ma łóżko, które jeszcze przypadkiem jest idealne dla Leniego. Następnego dnia okazuje się, że już nawet zrobili grę z Oscarem, czego znowu się czepie bo jest to raczej niemożliwe, gdyż gry powstają przecież bardzo długo. Ekhem, ekhem, GTA 6. Rekini ale. Gangster dzwoni do Oskara, żeby powiedzieć mu, że... Słuchaj, kurwa, dzieciaku, jak ty przede mnie tak na pi... wyłapał. cię <laughs> roz... bez najmniejszego problemu. Więc boski Oski idzie do Leniego, ale ta simpiara dowiedziała się o jego małym sekrecie, po czym mamy tę scenę. What's the plan? I, this is what Here's the plan. You tell the truth. And you go home. I nie wiem czemu, ale ta scena w sumie nawet mnie rozbawiła. Więc Oskar i Leny postanawiają odegrać przed wszystkimi małe przedstawienie. I okej, okay, co mu się dzieje z twarzą? Dobra, nieważne. Oskar spuszcza Leniemu fejkowe bęski i zupełnie przypadkiem widzi to. I oczywiście wierzą, że Oskar naprawdę jest takim siłaczem. I uciekają w popłochu. Potem Leny przebiera się za delfina. I czemu ta zasłona jest tak słabo wyrenderowana? Ech, i kolejne wspomnienie z dzieciństwa popsute. Angie w końcu mówi Oskarowi, że go kocha, więc on idzie zerwać z tą flądrą, ale on. Ona nie przyjmuje tego zbyt dobrze. Następnego mm. dnia Oski postanawia, że też wyzna Angie miłość, Dajebałem. ale okazuje się, że tak trochę została porwana przez. Więc Oski, panna dymka i Leny przebrane za delfina udają się do ich siedziby, gdzie Leny udaje, że pożera Angie i Oskar zamiast zrobić taktyczne wypieranie, to zaczyna robić to. Pamiętam. <laughs> <laughs> Pamiętam. Z że Leny nie mógł znieść smaku ryby, wypluwa wszystko, co zjadł. I dopiero wtedy jego ojciec zaczyna ogarniać, że... O, przypominasz mi kogoś, kto nie je mięsa. Tylko kto to był? A, mój syn. O, Leny, to ty? Don mafioza się wkur... na Oskarka i zaczyna go gonić aż do myjni, gdzie nasz protagonista zamyka go w tych dingsach, ale okazuje się, że tak naprawdę przypadkiem zamknął w tym Leniego, żebyśmy mogli mieć najstarszy dowcip świata. He's right behind me, isn't he? Humor, humor, humor. Oscarowi w sumie udaje się złapać dwa rekiny, i wszyscy skandują jego imię w slow motion. Ale z racji, że teraz on jest simpem, to mówi wszystkim, że nie jest prawdziwym Shark Slayer'em, mimo że paradoksalnie teraz właśnie jest. No ale wiadomo, czepiam się. Więc wygłasza wielką przemowę, że wszyscy są super tacy jacy są, i powinniśmy ich akceptować nawet jak są wege. Oski wypuszcza. <śla> by mogły dać sobie przytulaska, po czym wyznaje Angie miłość, a NPC-ci w tle mają wy... albo nie wiedzą, co się dzieje. No ale wiadomka, teraz jak w każdym filmie z tego okresu, mamy dzikie densy na sam koniec. Podsumowywując, animacja na pewno się zestarzała i nie licząc Mega Mocnego 2, to wizualnie rzeczywiście chyba jest to najgorszy film od Dreamworks, bo kolorystyka jest dosyć obskurna, a design postaci bywa co najmniej niepokojący. Fabuła i postacie też nie są jakieś niesamowite, ale mimo tego film ma swój styl i w sumie dobrze się go ogląda. Wydaje mi się, że Warto jest go obejrzeć, nie okay, ale nie zrozumcie jest. mnie źle, to nie jest najlepszy film, po prostu mi się podoba. Jak zwykle pozor dla... Spoko jest, polecam, polecam Rybki z Farajdy, zajebista bajka. Z dzieciaka oglądałem z tatą i, i w ogóle super, ja lubiłem.